Słuchajcie, bardzo lubię Wielkanoc. Z jednej strony jest piękna wiosna, są już świetne tulipany, no i człowiek ma nadzieję, że będzie coraz cieplej, ale z drugiej strony to jedzenie wielkanocne trochę jednak mnie przeraża. Kiełbasa, pasztety, żurki na wędzące, do tego pieczone schaby. To jedzenie jest rzeczywiście zapchane jajkami też. Bardzo dużo jemy jajek, czyli jemy białko, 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 tłuszcz, no i niestety mało warzyw. No więc jak spowodować, żeby Wielkanoc była troszeczkę lżejsza, a jednocześnie zrobić ją bardzo szybko? Oto kilka pomysłów. Po pierwsze, możemy przygotować żurek. Żurek, tradycyjna zupa wielkanocna, wcale nie musi być zrobiony na wędzące. Ja tutaj, zobaczcie, choć Wojtek pokaż, ugotowałam po prostu warzywa. I słuchajcie, po prostu podsmażyłam na niewielkiej ilości masła, ale może być też na oleju i wtedy będziemy mieć żurek wegański. Warzywa pokrojone. Marchewkę, pietruszkę, selera, trochę pora. Można pokroić ziemniaki i również ugotować, jeśli chcemy, żeby żurek był bardziej syty. O, tutaj pływają pięknie liście laurowe. Dodałam również ziele angielskie i to wszystko zagotowałam. Warzywa są już w tej chwili miękkie. Żeby zrobić szybciuteńki żurek, potrzebny będzie nam zakwas. No bo taki żurek w proszku, powiedzmy sobie szczerze, ten akurat nazywa się piastowski. Panie Boże broń, naprawdę. Królu Piaście, błagam, nie kupujmy takiego żurku. Na pierwszym miejscu mąka pszenna, potem mąka żytnia. Tej mąki żytniej jest 23%, więc pszennej pewnie jest ze 28 albo i ze 30, czyli znaczna część tego wytworu to jest po prostu czysta mąka. A potem mamy mleko w proszku, sól, tłuszcz palmowy w polskim piastowskim żurku. Niesamowite. No i warzywa. A ile tych warzyw? 3%. Naprawdę nie warto używać tych wszystkich produktów z proszku. To w ogóle wygląda tak naprawdę jak farba do... O Jezus. Farba do ścian, do malowania ścian. No. Jeśli by tutaj dodać trochę wody i rozbełtać, to można by było spokojnie ściany malować. Tyle tylko, że zapach by się unosił taki w pomieszczeniu, bo tutaj są i wzmacniacze smaku, jest ich zwykle kilka, i sztuczne aromaty, i paskudne, zobaczmy ten skład, mleko w proszku, skrobia, mąka, sól, ziemniaki.
Tłuszcz palmowy oczywiście, wzmacniacze smaku. Jakie? Glutaminian monosodowy, neozynian disodowy, guanylan disodowy. W takim oto żurku, gdzie jest napisany autentyczny smak i najlepsze składniki. Poszła mi z tym do diabła, robimy prawdziwy żurek, a więc gotujemy po prostu warzywa. Najpierw je podsmażamy na odrobinie masła, żeby one nabrały lepszego aromatu, lepszego smaku. I później zalewamy wodą, gotujemy z liściem laurowym oraz z zielem angielskim. Do tego dodajemy żurek. No i mam tutaj akurat żurek bio z farmy świętokrzyskiej na autentycznym zakwasie. Ja nie mam zbyt dużo tego wywaru, więc wymieszam i dodam, no tak myślę, 1/3, ale oczywiście jak gotujecie w domu dla całej rodziny, no to trzeba będzie odpowiednio więcej wlać. Do tego, bardzo ważne, dodaję słodką śmietankę. Dlaczego dodaję śmietankę, a nie śmietanę? Dlatego, że śmietanka jest słodka, więc zrównoważy ten kwaśny smak żurku, no i nie będzie nam gęby wykręcać. Ale oczywiście, jeśli ma być to żurek w wersji wegańskiej, czyli zupełnie bez produktów odzwierzęcych, no to musimy dodać na przykład mleko owsiane. Kokosowe chyba jednak z polskim żurkiem nie pójdzie. Dodaję trochę. Idę zagotować żurek, a potem go doprawię. Dlaczego potem? Dlatego, że przyprawy można poczuć w pełni dopiero wtedy, kiedy zupa jest gorąca. Dobrze. Żurek jest podgrzany, doprawiłam solą, pieprzem. Dosypię jeszcze na koniec sporo majeranku, ja lubię dużo. Wymieszam. Och, już pachnie majerankiem. No i co? No i nalewamy. Talerz. Proszę bardzo. Do tego jajko. Takie ładne. No i ja mam tutaj lubczyk i mam majeranek. Oczywiście te zioła możemy pokroić. Wtedy nam pięknie w zupie pokażą swój smak i aromat. Żurek gotowy, to teraz przejdźmy do jeszcze innych wspaniałości wielkanocnego stołu, który robi się o tak o, jak się mówi w Białymstoku. Kiełbasa, jajka, tego jest bardzo dużo na naszym stole, ale czy jest jakiś taki przepis, który można zrobić bardzo szybko i jednocześnie nie namęczyć się, ale żeby był pyszny? Tak. W naszym domu u Bosackich bardzo często robimy vitello tonato. To jest taka potrawa włoska, która składa się z pieczonej cielęciny pokrojonej w cieniutkie plasterki z sosem tuńczykowym i z warzywami.
My zamieniamy bardzo często cielęcinę, bo ona jest trudno dostępna, dosyć droga, na po prostu schab pieczony. Ja ten schab piekę w majeranku, z czosnkiem. On jest bardzo aromatyczny, a przy okazji też jest niskokaloryczny, bo to jest w zasadzie samo białko, to jest bardzo mało tłuszczu. I do tego podaję sos tuńczykowy. Jak się go robi? Musimy mieć oczywiście tuńczyka. Ten tuńczyk może być z puszki w sosie własnym albo w oleju, ale chętnie, żeby był w słoiczku, bo jeśli jest w puszce, no to puszka uwalnia niestety nieprzyjemne substancje, na przykład bisfenol, który przenika do środka do tuńczyka, a słoiczek, szkło zawsze gwarantuje nam, że to jest tuńczyk bardzo zdrowy. Przekładam tego tuńczyka do mojego pomocnika, czyli do iCooka. To jest robot wielofunkcyjny polskiej firmy MPM, która jest bardzo długo na rynku i zapewnia nam po prostu wszelkie możliwe pomoce kuchenne z wtyczką. O. Do tego tuńczyka dodam 2 łyżki jogurtu naturalnego. Raz, dwa. I 2 łyżki majonezu. Dlaczego majonezu? No bo tuńczyk to też jest chude zwierzę, tam też jest bardzo dużo białka, więc odrobina tłuszczu pochodzącego z majonezu dobrze mu zrobi. Zamykam to wszystko. To jest też takie urządzenie, które jest bezpieczne, to znaczy jeśli nie zamknę do końca dobrze pokrywy, to ona po prostu nie ruszy, będzie stało jak osioł. A teraz będzie wołem roboczym, bo nasz sos tuńczykowy musi być gładziuteńki. Jeśli będzie gładziuteńki, to wtedy będzie przepyszny. Dobrze, mamy już sos. Otwieramy ostrożnie. O, jest bardzo gładki, idealnie. Gładki i jednocześnie płynny, co spowoduje, że łatwo rozprowadzimy go na wędlinie. Wyciągamy, to jest bardzo proste. Bierzemy łyżkę i polewamy wędlinę sosem. Ach! Trochę zielonego, to nigdy nie zaszkodzi. Zawsze to pięknie wygląda. Ja tutaj mam akurat pędy świeżego groszku, ale na przykład można kupić w wielu nawet dyskontach chociażby kiełkujący słonecznik, kiełki, to też jest taka rzecz, która bardzo kojarzy się z Wielkanocą. No i jedno jajeczko, żeby pięknie nam wyglądało.
Dobrze, ale ktoś powie, nie mam czasu, żeby piec ten schab. Po prostu w ostatniej chwili muszę zrobić święta. No jest też i na to sposób. Otóż musimy wziąć po prostu talerz i udać się do sklepu w celu zakupienia dobrej jakościowo wędliny. To może być szynka albo polędwica. I teraz uwaga. Szynka powinna składać się z jak największej zawartości mięsa. Nie musi być jej dużo. Ona może być cieniusieńko rozłożona na talerzu, ale jeśli widzimy na przykład w sklepie taką oto polędwicę, która ma w sobie 82% mięsa, to pamiętajmy, że tego mięsa jest tam bardzo mało, że dodano wodę. Dlatego, że jeśli na przykład ja upiekłam ten schab, który tutaj mamy, to było 80 deko i to był taki kawałek w sklepie, tak? A potem mi się skurczył prawie o połowę. Czyli wędlina, która ma w sobie zawartość 82% mięsa na przykład, czy 75%, jak na przykład ta, no to w ogóle jest to bez sensu. Do tego mamy difosforany, polifosforany, trifosforany, czyli wszystko to, co trzyma w środku wodę. Ta szynka będzie naprawdę niesmaczna i szkoda na nią pieniędzy i szkoda naszych kubków smakowych. Ja wybrałam polędwicę, która tak naprawdę, zwróćmy uwagę, jakie to jest mylące, tak naprawdę to jest schab, a nie polędwica, bo przecież polędwiczka wieprzowa jest cieniutka, a to jest schab, no ale powiedzmy, wybrałam polędwicę, to są takie cieniusieńkie plasterki. Chodzi o to, żebyśmy tego mięsa zjedli jednak jak najmniej w Wielkanoc. Kładziemy te plasterki po prostu na talerzu, rozkładamy je cieniutko. 3 godziny później. Rozkładamy po prostu cienko pokrojoną wędlinę. Prosimy o to sprzedawcę w sklepie, czy panią sprzedawczynię, poprosimy jak najcieniej. I co robimy? Zgadliście! Po prostu polewamy sosem tuńczykowym. To jest przystawka zimna, którą można zrobić dużo wcześniej, zawinąć folię taką spożywczą, albo jeśli chcemy ekologicznie, to przykryć po prostu talerzem i przygotować nawet dzień wcześniej, nic się tej wędlinie i temu sosowi, czy sosu, nie, chyba sosowi tuńczykowemu nie stanie. Dekorujemy tak samo jak tamtą, czyli kaparek, jeden z drugim. Ależ to jest, słuchajcie, ładne. Do tego te mniejsze kapary, trochę zielonego i proszę bardzo, jajeczko. I proszę, mamy wersję jeszcze szybszą.
No ale ci, którzy nie jedzą mięsa, bo ja mam w domu dwie dziewczynki, nastolatki, które mięsa nie jedzą, nie tykają, no też muszę mieć coś dla nich. Więc jaki pomysł? Tak, zgadliście, z sosem tuńczykowym, bo one rybę zajadają, natomiast nie jedzą mięsa, wieprzowiny, wołowiny, nie jedzą też drobiu. Do tego potrzebujemy dużo zieleniny. Ja mam tutaj taką mieszankę sałat, którą po prostu rozłożę dookoła tej deski. Można to podać oczywiście na dużym talerzu. Czyli bawimy się w taką układankę, w taki wieniec wielkanocny. Do tego groszek cukrowy, pędy groszku, ale tak jak powiedziałam, każde inne kiełki też bardzo ładnie, może być nawet rzeżucha. Bardzo pasuje oczywiście, jest bardzo wielkanocna, więc wkładamy, dajemy sporo tej zieleniny. Możemy to oczywiście też w misce wszystko razem wymieszać do góry nogami, ale nie będzie tego ładnego efektu wow na stole. A jeśli już w ogóle w środku położymy po prostu jajka te, którymi podzielimy się przy stole wielkanocnym, no to myślę, że to będzie bardzo fajny pomysł. Dobrze. I teraz to, co pasuje do tuńczyka, to na pewno awokado. <laughs> Wiem, że nie jest polskie, ale jest zdrowe i trzeba myśleć też o wegetarianach, żeby coś mogli zjeść. Więc oczywiście na przykład wegetarianie, no to, którzy zupełnie nie jedzą ryb, muszą się powstrzymać od sosu tuńczykowego, ale mogą na przykład polać taki wieniec oliwą z oliwek, z cytryną, z czym tam mają w chacie. Trochę czerwonej cebuli, żeby było troszkę ostrości. Świeży ogórek może być. Bardzo łakniemy tej świeżości właśnie w tym okresie wielkanocnym i po Wielkanocy. Przypominam, że po Wielkanocy już niedługo później pojawią się szparagi. No i polewamy sosem tuńczykowym. Świetnie. Jeszcze kilka kaparów. To wszystko razem bardzo dobrze idzie. Dla tych, którzy nie jedzą mięsa wieprzowego, wołowego, drobiowego, a jedzą rybę, jest to dobry pomysł na Wielkanoc. Położymy jeszcze jajka w środku. Babam! Gotowe. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie święta wielkanocne z większą ilością warzyw przygotujcie.